W tym filmie Milo zostanie tatą na cały dzień, dzięki czemu będziemy mogli ocenić, czy nadaje się do takich rzeczy. Aktualnie czekam na taksówkę i będziemy jechać do galerii, żeby kupić wszystkie rzeczy, które będą dzisiaj potrzebne Milanowi, żeby przetrwać dzień z dzieckiem. W tym musimy kupić oczywiście najważniejszą rzecz, czyli dziecko, bo Milanowi dać do opieki prawdziwe dziecko to byłoby niebezpieczne. Myślę, że ten dzień będzie naprawdę bardzo ciekawy, tym bardziej, że Milan jeszcze o niczym nie wie, a na dodatek w ciągu tego całego dnia będzie musiał wykonywać różne zadania, które dla niego przygotowałam, ale do tego, żeby opowiedzieć wam, jakie dokładnie to będą zadania, przejdziemy dopiero w dalszej części tego filmu. Także koniecznie pamiętajcie, aby oglądać ten film do samego końca, no i oczywiście zostawić suba, lajka i jakiś komentarz. A teraz wychodzę, bo właśnie podjechała moja taksówka. Nie chcę trochę tam nagrywać, dlatego kończę i widzimy się w galerii. Dobra, jesteśmy już w pierwszym sklepie i wydaje mi się, że uda nam się w nim kupić wszystko, co będzie nam potrzebne. Tutaj są jakieś takie mikrolalki, które niezbyt dobrze wyglądają. Chciałabym też wziąć mu chłopczyka. No bo wiecie, będzie się dzisiaj przez cały dzień zajmował dzieckiem, a jednak on jest chłopakiem, więc wolałabym kupić lalkę taką chłopaka. Na ogół to ten odcinek też da mi wiele do wiadomości odnośnie tego, że gdybyśmy kiedyś mieli w planach mieć dziecko, no to będę miała chociaż taki przykładowy pogląd na to, jak on mógłby się tym dzieckiem zajmować. Tym bardziej, że ja nieraz już takie zadanie od niego dostałam. I właśnie dlatego dzisiaj sprawdzimy sobie Milana, bo on do oceniania i do gadania, jak to ja nie jestem okropna, jest pierwszy. Ale jak sam by miał coś zrobić, no to przekonamy się dzisiaj, jak mu pójdzie. Znalazłam lalkę chłopaka. Patrzcie, tu jest Ola i tam mamy Adasia. Mamy ostatniego Adasia w sklepie. No to teraz myślę, że możemy przejść do kolekcjonowania dalszej części naszych zakupów. Tylko problem jest taki, że to jest chłopczyk, a tu wszystkie rzeczy praktycznie są różowe. Bierzemy na pewno pampersy, bo jednym z jego zadań będzie właśnie przebranie dziecka. Są nam jeszcze potrzebne ciuchy, piłka i słoiczki. W poprzednim sklepie udało mi się kupić prawie wszystko. Teraz jestem w jeszcze jednym, żeby kupić jakieś małe ciuchy na zmianę. I kupiłam od razu śliniak, który jak Milan użyje głowy, no to przyda mu się przy karmieniu dziecka. Także lecimy do kasy i został nam jeszcze sklep spożywczy, w którym musimy kupić jakieś słoiczki. Nie wiedziałam, że to jest tak ciężko znaleźć. Przez to, że cały czas myślę o tym, jak Milanowi będzie szło w roli taty, to prawie zapomniałam, że oprócz słoiczków przyda nam się jeszcze piłka, której nigdzie nie było, więc musimy ją sobie wziąć. Zgadnijcie, kto dzwoni. Ja nie mogę zrobić w spokoju zakupów, no po prostu nie mogę. Halo, co gdzie jestem? A co byś chciał wiedzieć? Coś potrzebujesz ode mnie, że się pytasz, gdzie jestem, czy co?
E, no po prostu mnie to interesuje, tak?
No, no to jestem w sklepie i niedługo będę wracać do domu. A ty coś dzisiaj robisz ciekawego? Masz jakieś plany?
Ale nie zmieniaj tematu, tak? Nie zmieniaj tematu. Co kupujesz w sklepie?
Yy, byłam sobie kupić taki zestaw do robienia błyszczyku, żeby nagrać test na TikToka. Idę do kasy i jeszcze do jednego sklepu po picie i wracam.
Oh, No, dobra.
Siedź w domu, bo muszę ci zrobić, yy, pokazać ci haul zakupowy.
No dobra.
Dobra, to pa. Dobra, czyli on nie ma na dzisiaj żadnych ciekawych planów, dlatego ja mam dla niego ciekawe plany. Szczerze to jak się tak zastanawiam i przypominam sobie, jak wyglądał mój dzień, jak ja się zajmowałam dzieckiem, coraz bardziej zaczynam się obawiać tym, jak będzie wyglądał dzień Milana jako rodzica. Tym bardziej, że dzisiaj ja nie będę mu pomagać i nie będę jakby z nim się opiekować tym dzieckiem. Dzisiaj to będzie w pełni jego zadanie. Wydaje mi się, że gdyby się postarał, to poszłoby mu bardzo dobrze, ale on zamiast się starać, to woli sobie robić ze wszystkiego jaja, więc jeśli ta lalka dotrwa do końca dzisiejszego odcinka, to będzie serio dobrze. Jak widzicie, wybrałam już dla Milana parę słoiczków i szczerze myślałam, że będę mu brała same jakieś takie dobre, owocowe, ale jak zobaczyłam, jakie tu są dania, na przykład spaghetti albo coś takiego, takie zmielone, to nie mogłam się powstrzymać. I mogę wam zdradzić, że w dalszej części filmu Milan będzie to jadł, także oglądajcie, czekajcie, bo to będzie cudowne. Dobra, zakupy zrobione. Udało mi się kupić wszystko z naszej listy, a nawet nieco więcej, dlatego teraz czekamy znowu na taksówkę i jedziemy do domu ogłosić Milanowi to, że dzisiaj będzie tatą. Na pewno bardzo się ucieszy. Witam cię. <laughs> Wróciłam z zakupów. Proszę, to dla ciebie.
Co to ma być? Po co mi to?
Czytaj.
Adaś.
Adaś. Dzisiaj to jest twój syn. No, zostajesz tatą na cały dzień. Cieszysz się?
Adaś ma coś nie tak z okiem.
No, słuchaj, nie było w czym wybierać.
No nie mogę się do niego dostać nawet. Ja pier...
Jeszcze się nawet nie zaczął odcinek dobrze, a ten już nie umie sobie poradzić.
Mamy go. Tu jest... Ała! Palec mi utknął! Ała!
No, niestety dzisiaj musisz sobie radzić sam.
Ała, pomóż mi!
Nie, to ty masz się kimś zajmować, a nie ktoś tobą.
Popatrz, to jest Adam.
Adaś.
Adaś.
Wiesiu, ale czemu ty go nie upomnisz? To jest twoje dziecko.
Co ty robisz? Możesz zostawić Adasia?
Dobra, Adaś coś jeszcze miał w zestawie, bo nawet nie widziałam.
Ma butelkę i ma... Co to może być?
Kocyk.
A to Tigo chce.
Ale...
To Adaś nie będzie miał. I po to byłaś w sklepie, tak? Po dziecko.
No po dziecko i jeszcze po rzeczy do zadań, które cię dzisiaj z tym dzieckiem czekają. Ale dlaczego pies gryzie dziecko?
Nie gryzie, on się z nim bawi.
Gryzie i jeszcze mu smoczek zabiera, bo jest zachłanny.
Oni się bawią.
Masz wysłaną ogólnie listę zadań, które cię dzisiaj czekają. Kolejność jest dowolna, aczkolwiek ja w głowie mam ułożoną, jak to powinno wyglądać, ale zostawiam to tobie, zobaczymy, jak ty się na tym znasz.
Czyli co, mam zadania?
No i musisz je po prostu dzisiaj zrobić i dziecko musi je przeżyć.
No to albo, albo.
No nie, to się ze sobą niestety musi łączyć. Taka dzisiaj twoja rola.
To może jako pierwsze zróbmy z tej całej listy jedzenie. Myślę, że jest głodny. Albo nie. Zanim przejdziemy do jedzenia, zagrajmy z dzieckiem w piłkę.
Co ty robisz?
No będziemy grać w piłkę.
Ale ty miałeś z dzieckiem, a nie dzieckiem.
Adaś mówi, że tak chce grać. Trochę zimno na dworze, ale dzisiaj szybka gra w piłkę, także mam nadzieję, że nikt z nas nie będzie chory. Ustawmy piłkę. Adaś, czy jesteś gotowy? To ci zostaw Adasia. On chce grać w piłkę.
Nie no, ten odcinek się zapowiada genialnie, serio.
Teraz w tamtą stronę.
Jezu, Adaś poleciał! Wiesiu, Wiesiu, zostaw Adasia!
Zostaw!
Patrzcie, takim on byłby ojcem. Pies mu zabrał dziecko, a ten stoi i go goni. Biegnij do domu, biegnij do domu, zagoń psa!
Koniec grania w piłkę.
Zimno jest, no, biegnijcie do domu, szybko. I co to było za granie w piłkę?
Ledwo żyję.
Jeszcze pies ci dziecko porwał.
Pograł w piłkę, popatrz jak się cieszy.
To co, będziesz go teraz karmił?
Co jedzą dzieci? Mleko, nie?
No na pewno nie takie.
A jakie?
No takie z proszku.
No albo jeszcze inne. No ale to chyba już nie temat do mnie.
No do mnie też nie.
A kto jest mamą?
No ja nie jestem.
Aha.
Jesteś samotnym ojcem.
O.
Żeby ci trochę ułatwić, to masz tu śliniaczek i takie specjalne łyżeczki dla dzieci.
Super, tego właśnie potrzebowaliśmy.
To proszę bardzo, nie ma za co.
Adaś w śliniaczku wygląda jak w worku na śmieci. Proszę bardzo.
No jest trochę duży, przyznam ci rację, ale zawsze to jakaś ochrona, tak? Tym bardziej jeśli to ty go będziesz karmił.
No to tak, nalewamy mleka i będziemy go karmić, tak?
Co ty robisz?
Co?
Ty jesteś zdrowy?
Daję mu mleka.
Mleko.
Pi. Am.
Ty mu nawet do buzi nie trafiasz.
No jak nie, ale on nie chce jeść.
Może byś mu dał, nie wiem, bułkę chociaż albo coś do jedzenia.
Bułkę?
A ty chciał... Od dziś, od dzisiaj jesz mleko. Na śniadanie, obiad i kolację. I ciekawe, czy będziesz najedzony.
A czy... A czy ja mam parę miesięcy?
No nie masz, ale jakoś żresz kaszkę dla dzieci. W szafce jest kaszka dla dzieci.
A nie dam mu mojej kaszki.
Ale to jest twoje dziecko.
No i trudno.
Czyli już jest najedzony.
No nie wiem, właśnie.
No moim zdaniem nie, ale to ty dzisiaj za niego odpowiadasz.
Dobra, zrobimy mu kaszkę. Nie umiem się tym obsługiwać w ogóle.
Co ty robisz?
Co?
Po co ci ten garnek?
Bo mu mleko zagrzeje.
No to zagrzej w mikrofalówce, nie syf mi garnka.
Oh my A... Lejemy trochę mleka. Wszystko się wylewa, ale Maja posprząta później. Nie martwmy się.
Ty? <laughs> Zmartwię cię, że dzisiaj ty sprzątasz. Dzisiaj ty jesteś panią domu.
Dobra, dajmy na dwadzieścia sekund.
dwadzieścia sekund mleko z lodówki.
dwadzieścia pięć.
No to się nie zagrzeje, ale dobra.
Co?
Musisz włączyć mikrofalówkę.
O, no i działa, no i widzicie, jak sobie radzę, mleko się grzeje. Dziecko tutaj już czeka na jedzenie.
O ile robimy zakład, że to mleko się nie zagrzeje w tyle?
Ale ono ma być letnie.
Ale nie będzie nawet letnie.
Cho- chociaż trochę letnie, żeby po prostu, wiesz, dziecko nie było chore.
Patrzcie, tak wygląda zmęczony ojciec. Zrobił sobie tutaj grzyweczkę na bok, ale jaja.
Nie, mleko, mleko, mleko. Po prostu się otwiera?
Nie, zatrzymuję się.
Dobra. Jest ciepłe.
Tak.
Sprawdź. Sprawdź.
Nie sprawdzę.
No sprawdź palcem.
Nie, ja się napiję.
Jest ciepłe.
Jest obrzydliwej śmierci krewetkami.
Dobra, cicho.
Zaraz się pożygam.
Teraz kaszka, proszę bardzo. No nie.
Patrzcie, co on robi!
Na oko.
On, on nawet kaszki nie umie zrobić bez robienia syfu.
Kurde. O, dobrze, że mamy łyżeczkę. Ale to będzie posiłek dobry. Idealny będzie.
Z pewnością.
Serio. Siadamy do stołu. Uwaga. Pierwsze jedzenie.
Ależ to jest piękny obraz.
Adama.
Co ty robisz?
Karmię go.
Wiesz, zastanawiałam się tak, że dzisiejszy dzień będzie testem na to, czy tak na serio nadawałbyś się na ojca naszych dzieci, ale kurde no.
Ale on nie chce jeść. Normalne dziecko by jadło, a on nie chce.
No a to ty chce.
Obliż palca. No i widzicie, i to jest normalne dziecko, tym się można zajmować. Za dużo nie gada, robi co mu mówisz. Nie wiem, co mam z nim zrobić. Nie jadek po prostu, a może nie jest głodny.
No może nie.
Myślę, że po prostu powinniśmy przejść do, do czegoś innego.
Idź wyczyścić Adasia i to ja teraz wybieram zadanie. Ale najpierw dziecko ma być czyste.
No jest.
No nie jest, jest całe uwalone z kaszki.
No bo jeść nie potrafi.
Ściągnij śliniak, umyj go.
Dobra, bierzemy chusteczki, albo mam lepszy pomysł.
Ale co ty robisz?
Muszę mu wypłukać tą kaszkę.
No nie, no.
No nie no. Jest umyty.
Chusteczkami do wycierania dupy go myję po twarzy.
Pachnie kokosami, także jest dobrze.
Czy jesteś gotowy?
Tak.
Bo dzisiaj to zadanie tak naprawdę y, zadecyduje o tym, czy jesteś godnym ojcem.
Ale on śmierdzi.
No, czuję. Dobra. Ej, no nie wycieraj o mnie!
Co Adama bijesz? Czemu go uderzyłaś?
Bo go nie lubię.
Wal jej kopa.
No weź to śmierdzące gówno ode mnie.
Jak ty go nazwałaś teraz? Nie słuchaj jej.
Robimy symulację. Jakbyś się zachował, gdyby ktoś włamał się do domu i chciał ci ukraść dziecko. Ja wyjdę i zaraz wyjdę.
<laughs> To wyjdź. Dobra, rozumiem, że ja mam teraz e, udawać, że nikt tutaj nie wejdzie, że ja o tym nie wiem. E, także dobra. O nie!
Oddawaj mi dziecko!
Co to za bandyta?
Oddawaj mi to dziecko!
Co to za bandyta? Dlaczego nie atakujesz?
Tak by reagował.
<laughs>
Co to za bandyta?
Zostaw Adama, bo mu wyrwiesz głowę! Chodź.
Nie ochronił dziecka, patrzcie, co on zrobił. Ja pier...
Adam rośnie, rośnie jak na drożdżach.
Nie no, to zadanie, ty jesteś taki do dupy. Nie! Co ty robisz?
Wynosimy złodzieja. I właśnie w taki sposób pozbyliśmy się tutaj oprawcy, tak? Proszę bardzo.
Puść nas, bo tu latają nietoperze.
No i co? I dobrze sobie poradziłem chyba, nie?
O, kochany. Obronił mnie.
A mogę wiedzieć, co wspólnego ma zrobienie prania z zajmowaniem się e, dzieckiem?
No bo jesteś ojcem, nie? A ojciec też robi pranie, zajmuje się domem.
Pewnie ta.
No pewnie nie. Jak myślisz, że kiedyś, jak będziesz ojcem, to nie będziesz robił prania, to jesteś w błędzie. I teraz patrzcie, bo to będzie dobre. Ziutek pierwszy raz w życiu będzie nastawiał pralkę.
A które to jest pralka? Może od tego zacznijmy.
To na dole.
Okej. Dobra, Adam tutaj siada, pralkę mamy na dole. Nie wiem, bierzemy te rzeczy.
Moje, okej. Może przeżyją to pranie, a może nie.
Rozumiem, że takie kolorowe można prać ze sobą.
No, niekoniecznie, ale to nie są ważne rzeczy, więc jak zafarbuję, to trudno. Pozbieraj jeszcze rzeczy z podłogi.
Dobra. Eee, no i co dalej? Pralkę mam włączyć?
A bez płynów robisz?
A gdzie są płyny?
Ale to jest ojciec, no musisz znaleźć.
Gdzie są?
Dobra, trzymaj to.
Już mam dosyć tego dnia, proszę, ratujcie mnie. Pranie jeszcze robić. Nie było jej tyle czasu i przychodzi z dzieckiem i ja mam się zajmować dzieckiem. No hit, po prostu hit.
Proszę bardzo, tutaj płyn do prania, tutaj płyn do płukania.
A po co mi do płukania? Co ja płukać będę?
Żeby pachniało!
Otwieramy. Do którego mam to wlewać?
Nie wiem.
No ja też nie. I teraz co? Zamykamy to.
No i trzeba włączyć pralkę.
Przekręcamy na jakieś express care. E, jak to teraz włączyć?
Świeci ci się nawet, co masz kliknąć.
A tutaj jest. No i pranie zrobione, widzisz? Zadanie zaliczone, tak?
No, powiedzmy, ja, jeśli wyjmę ciuchy z pralki i nie będą skurczone albo dziurawe, to tak.
No nic, pora na kolejne zadanie. Lecimy jak burza. Zadanie za zadaniem. Możemy zrobić teraz przebranie dziecka. Akurat śmierdzi, e, także przebierzemy go. Ściągamy to i ubierzemy go w jakiegoś pampersa, nie?
Ciuchy też masz inne.
To dawaj mi te ciuchy, skąd ja mam je wziąć?
Taki właśnie jesteś przygotowany do posiadania syna. Proszę, oto wasz pakiet na dzisiaj. Może sobie z tym poradzisz lepiej niż z innymi rzeczami. W co wątpię w sumie, bo to jest chyba najcięższe zadanie. Wiedziałam, że cię to przerośnie.
Czekaj, tutaj mamy coś takiego. Patrzcie, jak to wygląda i jak coś takiego na dupę założyć. Może spróbujmy. Tak jak go zapnę, będzie w porządku?
No... Ojcem to ty będziesz tragicznym.
Damy radę zaraz, czekaj. Widziałem Że jakoś tak nogi podnoszą, wtedy dupę wycierają, nie? I to potem jakoś...
Jesteś chyba chory psychicznie.
O, patrz, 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 patrz.
Czystym pampersem dupę wycierają i potem go zakładają.
Nie pampersem, chusteczkami, a potem zakładają pampersa. Już nie dopisuj sobie takich rzeczy.
Ale to ty tak powiedziałeś.
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Patrzcie, co ten debil robi.
Dobra, tutaj musimy to...
Ma jak byk obrazki z przodu, a będzie to dawał do tyłu. Na odwrót to zakładasz.
Jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Jest dobrze, bo się trzyma.
No nie jest dobrze, bo jak się obstra, to z tyłu będzie miał mniej miejsca. I tak się obstra po sobie, a nie do pampersa.
Ale zakładajmy, że tego nie zrobi. Nie no, popatrz, jest serio dobrze.
Nie, to nie jest zaliczone. Albo to poprawiasz, albo nie masz zaliczonego.
Ja myślę, że to powinno być zaliczone.
No, a ja myślę, że będzie zaliczone, jak poprawisz.
Serio. Nie, zostaje tak, bo jest dobrze.
Nie jest dobrze.
Nie rób z siebie eksperta, bo znam się lepiej na rzeczy teraz.
No robię. Nie znasz się lepiej, ja znam się lepiej.
Dobra, jak go w to wsadzić?
No nie wiem, użyj mózgu, chociaż to ci nie wychodzi.
Ej. Ej, o co chodzi? Czemu? Co?
Ty naprawdę jesteś aż tak głupi?
Ej, nie wiem, jak to się zakłada.
Na plecy, kurde, kładziesz mu to za plecami, wsadzasz jedną nogę, drugą nogę i potem ręce, no i zapinasz.
Ale w co ja mam mu nogi wsadzić?
No w to na nogi, a w co?
Jak tu jest jedno na nogi.
Nie, są dwa.
To jest drugie na nogi.
No a na co? Na ogon?
No wejdź tu, człowieku, po co ty utrudniasz życie? Czemu on nie współpracuje? No nie, no pro...
Bo mu się ciężki ojciec trafił.
Proszę cię, daj tą rękę. Jeszcze za duże ci ciuchy stara kupiła.
No mniejszych już nie było. Chyba że chciałbyś sukienkę. No co wiesz, a to jest...
Widzisz, jaką masz matkę? Nawet się nie interesuje, jakie rozmiary nosisz.
No mniejszych nie ma niestety.
Ja bym tak ci nie zrobił.
No, bo stary by ci w ogóle nie kupił. Stary by cię polał mlekiem i byś chodził, aż byś skisnął. Może ci się kiedyś uda, a może nie.
No już kończę, spokojnie, proszę zobaczyć. Cyk, cyk.
Cyk, cyk, tak, tak.
No i popatrz, jak oceniasz?
No, super.
Ale serio?
No serio.
Popatrz, o ile za duże ciuchy kupiłaś. Popatrz, popatrz na to, popatrz.
Ale mogłeś ty kupić. Mogłeś zabrać dziecko do sklepu.
E, no ja nie wiedziałem, że ty w ogóle takie rzeczy będziesz robić, tak?
No dobrze, ale teraz już wiesz, no to mogłeś go zabrać. Powiedzieć, o, masz za duże ciuchy, kupię ci dobre. Ale tego nie zrobiłeś.
Adaś, nie słuchaj tego. Nie słuchaj matki. Pora na kolejne zadanie. Mamy wymyślić jedną aktywność dla Adasia. Nie wiem, co to może być, tak szczerze. Albo wiem, nauczę go jeździć autem. Proszę bardzo. W sumie nie widział jeszcze naszego auta, więc tutaj jest nasze auto. Popatrz, nawet otworzy furę. Widzisz?
Ja. Wiesz co, ja myślę, żebyś mu tylko tutaj pokazał, jak to się robi, żebyśmy stąd nie wyjeżdżali.
On będzie kierował. Zapinasz pasy, jak wsiadasz do auta. Żeby wyjechać z podwórka, to trzeba najlepiej otworzyć bramę.
No chyba że chcesz jechać przez bramę. Otwiera się ta brama? Otwiera się. Tutaj masz takie pokrętło. Trzymasz hamulec, R to jest do tyłu, D to jest do przodu, P to parkujesz. No i co? No i po prostu kręcisz kierownicą, tak? Czasami hamujesz, czasami dodajesz gazu wedle własnego uznania. Ogólnie jeździsz drogą, trzymasz się prawej strony, tak żebyś widział drogę najlepiej i jedziesz, czaisz, o co chodzi. Jak widzisz zakręt, to puszczasz kierunkowskaz, no i po prostu skręcasz w lewo, nie? Nie jest to zbytnio skomplikowane. Słabo kręcisz, słabo kręcisz, ale wybaczę ci. Jak chcesz zawracać, no to kierunkowskaz w lewo. Oczywiście w lewo skręcasz, później w drugą stronę, no bo w końcu zawracasz. Adaś ma za krótkie ręce trochę do kierownicy, ale urosną mu. Głowa już mu urosła, znaczy szyja w sumie. Jak te dzieci szybko rosną, nie?
No, mega.
Adaś jeszcze pół godziny temu miał krótszą szyję o dziesięć centymetrów i nagle mu urosła. Tak z sekundy na sekundę.
Rośnie jak na drożdżach, a to tylko kaszka.
A co by było, jakby zjadł szpinak?
Yeah.
Teraz musimy zaparkować, nie? No to puszczasz kierunkowskaz, otwierasz bramę.
Brama się otwiera.
No. I parkujemy tak, jak byliśmy. Klikasz P i teraz klikasz stop. No i on umie już jeździć, czaisz?
Super.
Jak oceniasz aktywność?
Uważam, że była super.
Ogólnie na dwór już nie wychodzimy dzisiaj. Można się przeziębić, tak? A po co?
Jest zimno, ciemno.
Może przejdźmy teraz do najgorszej rzeczy chyba dzisiaj, czyli do testu jedzenia dla dzieci.
Proszę, oto twoja łyżeczka. Mam nadzieję, że jesteś na to gotowy. Zasady są takie. Każdego dania musisz spróbować przynajmniej łyżeczkę i musisz spróbować zgadnąć smak.
No ja widzę smaki.
Ale no to nie patrz, no specjalnie je podwracałam.
<laughs>
Zaczynajmy od tego. Czy chcesz, abym to podgrzała?
To jest taki smród.
To jest owocowe, więc nie marudź, bo będą gorsze rzeczy. No, łyżeczkę, wiesz co to jest łyżeczka? Jaki to był smak?
Jabłko z mango i kokosem.
No, super, że przeczytałeś.
<laughs> Nie, po prostu tak wyczuwam smaki.
Proszę nie odwracać, odkręcasz i jesz.
Powąchaj to. Jemu smakuje. To jest ryba jakaś.
Nie, to nie jest ryba. Jedz!
Ja tego nie spróbuję.
Próbujesz.
Fuj, no ja tego nie zjem.
Zjesz. Miałeś iść po łyżeczce, a ty sobie moczysz łyżkę i ją oblizujesz.
Tego nie da się jeść. Przecież...
Jaki to smak? Nie odwracaj.
Jakieś pomidory, jakieś mięso na pewno, ale co dokładnie to nie wiem, no.
Spaghetti.
Spaghetti.
Tak.
Wow.
To ja bym to zjadła, to co ty teraz bierzesz.
Dobra, no to spróbujmy. O fuj, to jakiś mus.
Nie, to są akurat warzywa.
Warzywa?
No.
To jest makaron z cukinią i bananami, bananami, batatami. Dobra, to teraz to proszę.
Wow, no to wszystko wali rybą. No na pewno jest tu marchewka, tyle mogę powiedzieć.
No, to jest jakaś zupa, tyle mogę ci powiedzieć.
Krupnik.
Tak.
Przysięgam, w życiu bym tego nie ruszył.
Dobra, ale zostały dwie rzeczy.
To... No to już ta, jest takie do zjedzenia, ale i tak bym tego nie zjadł, nie wiem, jakieś maliny, jabłka z kleikiem ryżowym. Ale idealnie trafiłem, jabłka i maliny.
Zaraz wylejesz, ja to zjem, daj mi.
Krupniczek, gówno. Spaghetti coś tam wiedziałem, ale nie zgadłem, gówno. Makaron z cukinią w ogóle nie zgadłem i to jest gówno plus. Jabłka z mango i kokosem nie przypadły mi do gustu. Praktycznie w tych najgorszych, bo tutaj jest najgorsze plus. To jest takie w miarę normalne. Myślę, że to może być jak na razie najlepsze. No i zostało nam ostatnie do spróbowania. Dobra, to, to mi coś przypomina po zapachu, ale nie wiem co. Na pewno banany są tu. No dobra, no to nie wiem, banany z czekoladą obstawiam, bo tak mi to smakuje.
No to sprawdźmy.
Banany i kakao. No byłem blisko. Też jest takie w miarę do zjedzenia. Tak wygląda mój ranking. W takim wypadku najgorsze za nami. Teraz musimy tylko umyć dziecko i położymy je spać. No i co? Pokażę wam szybki sposób na umycie dziecka, tak? Musimy mu zdjąć na pewno ciuchy. Ściągaj czapkę. Łysy jest, czaisz to?
No bo to dziecko, czemu dziecko za szyję trzymasz?
Bo chciałem ci pokazać, łysy jest. Nalewamy wodę tutaj. Pewnie pamiętacie ten przedmiot z poprzedniego filmu. Testowałem go i jestem w stanie po prostu go polecić. Jest wielofunkcyjny, jak widać. Wtedy podlewałem nim kwiatki, a dzisiaj po prostu umyjemy dziecko, tak?
Nie mój szampon, no chyba cię coś boli.
Uspo...
Nie, mój szampon nie.
Nie, nie, nie żałuj, Adasia.
Nie mój szampon, będę żałować, on jest łysy, po co mu szampon?
Żeby był trochę czysty na głowie. Dziecko powinno mieć głowę nieco wyżej, pamiętajcie. I go myjemy. Nieco wyżej, żeby wiecie, żeby się po prostu dziecko nie utopiło, tak? Dokładnie jesteśmy w stanie tym umyć wszystko, nawet uszy w środku, patrzcie. Teraz potrzebujemy papieru. Dziecko trzeba powycierać. Na sam koniec trochę dezodorantu.
To jest dziecko.
No ale też się poci. Perfumy.
Nie, to są moje perfumy.
Ja tu swoich nie mam. Proszę pokazać, jakie to dziecko jest czyste. Jak ono pięknie pachnie. Proszę powąchać.
Nie chcę, śmierdzi.
No i teraz na sam koniec układamy dziecko do spania.
Nie na mojej poduszce, wydupiaj z tym!
Śpi, Adaś, nie przejmuj się.
To ty nie martw się, ten Adaś tu nie będzie.
Adaś!
Wydupiaj z tym Adasiem, koniec.
Adaś teraz będzie miał wodogłowie.
Koniec już ma, bo jest twój. Dobra, także mój ojciec jest tragiczny. Teraz jak widzicie płacze. Schodzi mi skóra z głowy.
Nie, Adaś by tak nie powiedział. Zostaw nas! Odejdź!
Chcę, ale chcę do- nagrać film do końca.
Nie nagrywaj nas.
Dobra.
Adasia boli głowa, bo nim rzuciłaś w podłogę.
Ale już jest koniec, możesz go wyrzucić, tu jest śmietnik.
Adasia wyrzucić?
No.
Nie, nie zrobię mu tego.
No nic, jak mogliście zauważyć, Milanowi coś siadło na banie, więc musimy kończyć dzisiejszy odcinek.